Witam wszystkich bardzo serdecznie w krótkim czytaniu na tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego stycznia. Będzie to czytanie, które ma nam pokazać, powiedzieć, czego możemy się w tym tygodniu spodziewać i jaka będzie ogólna, on, ogólna energetyka tego tygodnia. Trójka pucharów, piątka buław <clears throat> i królowa pucharów. Tydzień powinien być raczej udany i miły. Może, mm, może rozpocząć się na przykład jakimiś spotkaniami towarzyskimi, wyjściami gdzieś. Jeśli chodzi o pracę, to y, sytuacja powinna być raczej przyjemna, przyjemna atmosfera. W związkach także, y, także nie powinno być jakichś spięć. Atmosfera naprawdę bardzo fajna. Jeśli chodzi o środek tygodnia, to już może nastąpić trochę odwrócenie sytuacji, to znaczy jakieś napięcia, kłótnie, konflikty, zarówno w pracy, jak i, i w życiu codziennym. Myślę, że tutaj właśnie w tej połowie tygodnia mogą nas czekać różne konfrontacje, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Koniec tygodnia powinien przynieść stabilizację emocjonalną. Powinniśmy czuć się już znacznie lepiej, gdzieś te, te negatywne, napięte emocje powinny ulecieć i sytuacja powinna się uspokoić. Tyle ode mnie, dziękuję za uwagę i życzę Wam udanego tygodnia.